Dzięki.
Wchodzimy.
W listopadzie Fox zmienia się w F X.
Co tu się dzieje?
F X to seriale, które kochasz. To bohaterowie, których znasz.
Jesteśmy tylko partnerami.
Znajdziesz nas na tej samej pozycji u swojego operatora, co wcześniej Fox.
Naprawdę?
Fox staje się F X. F X.
It's like my goal is to always make Eddie laugh at least once.
Już się znamy.
Eddie Murphy jest jednym z najlepszych komików w historii filmu i narodowym skarbem.
W listopadzie Fox zmienia się w F X. Nowy detektyw w F X.
Trzeba być szczęśliwym samemu ze sobą.
Godność? Agent specjalny Will Trent.
Bóg dał nam życie i różne możliwości.
Will widzi rzeczy, których nikt inny nie widzi.
Jeśli czegoś nie lubisz, nie zrób. Masz do tego prawo.
Doszło do porwania.
Masz prawo do szczęścia i do bycia zadowolonym z samego siebie.
Patrzył na miejsce zbrodni, jakby czytał książkę.
Trzeba siebie kochać.
Założyłem się, że rozwiążę tę sprawę. Dlaczego on? To dobry, obiektywnie gorący policjant. No i jestem dosyć spostrzegawczy.
Will Trent. Premiera w czwartek, szesnastego listopada o dwudziestej drugiej w F X.
Wersja polska na zlecenie Fox Life Masterfilm. Tekst Ewi Skrobiszewska, czytała Klementyna Pęk.